Stara Europa i stary świat, ten demokratyczny, porzucił wszystkie wartości dotychczasowe. Świat oparty na chrześcijaństwie odszedł od tego chrześcijaństwa, poszedł w jakieś ideologie woke, L G B T, niebinarności i przyszła Rosja i sobie te wszystkie wartości wzięła z ziemi, z ulicy, no i wchodzi nimi w te wszystkie środowiska konserwatywne, przy okazji narzucając inne narracje i inne swoje interesy. I, i w ten sposób we wszystkich państwach mamy silne struktury, które działają na rzecz Rosji. No trudno tutaj z tym dyskutować.
Te wartości porzuciły też Stany Zjednoczone za Bidena. Czy Trump, nie katolik, to przywróci, powiedzmy? No jest duża na to szansa, bo wokół siebie ma dużo katolików, chrześcijan i tak dalej, więc to jest ważne dla republikanów, znacznie bardziej ważne niż dla demokratów.
Ale, ale tak, ale zobacz, że właśnie w tym środowisku Donalda Trumpa, w tym całym MAGA ruchu i tak dalej, właśnie te, te takie prorosyjskie tendencje są bardzo silne. Dlaczego one są silne? Bo im się wartości zgadzają. Obrona chrześcijaństwa, obrona konserwatyzmu, obrona de facto normalności.